Siemano ludziska, z tej strony Black i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Battlefield Heroes. Jest dzisiaj ze mną Tesu.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. To nie ten tutaj, tym ten, tylko to ja, to ja, o to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
<laughs> Tak to on.
Ten, co strzela.
<laughs> Zaprosiłem Tesu do odcinka, ale on się zgodził, za co mu dziękuję, bo...
Nie ma żadnej sprawy, taka akcja, bardzo fajnie w ogóle. Za- zagrać z takim doświadczonym graczem w Battlefielda dla mnie zaszczyt i honor po prostu.
A mi zagrać zaszczyt jest z kimś, kto no, nagrywa różne serie i ma dużo widzów. Dużo, właściwie to dużo więcej ode mnie.
No tam. <clears throat> No, myślę, że jakoś tam ten... Jakoś tam, jakoś tam trzeba sobie pomagać i damy radę. Damy radę kiedyś w przyszłości, może jeszcze ten Battlefield będzie popularniejszy niż jest w tej chwili, tylko musimy się jednoczyć, musimy się łączyć, a nie dzielić, jak mawia klasyk, tak?
Tak.
Ej, wierzę w to, że jesteś mocnym pilotem, kurde.
<laughs> Ja też to wierzę, ale... O, czekaj, czekaj, chyba trzeba będzie wyskoczyć, bo trochę mamy mało H P w tym samolocie.
<laughs> Chyba tak, chyba tak.
Dobra, to ja wyskakuję.
Czekaj jeszcze, może ten helikopter, może helikopter, helikopter jeszcze może.
O, dobra, dobra. Eee! Nie wyskakuj!
Aaaa, dobra, przeżyłem to, przeżyłem to. Czy ten helikopter zginął, czy nie? Jest, fuck.
Nie, jest u góry. Robię w niego!
Walimy go ogniem krzyżowym, no, że tak powiem.
Rozwalimy go? Chyba tak. Nie, wyskoczył, wyskoczył, wyskoczył padalec.
Tak, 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 tak.
Uważaj, bo tu czołg nas y, napieprza.
Aha, okej, dobra, dobra, dobra. Ogólnie bardzo mi się podoba twój skin, kurde, masakrycznie, żeś sobie to dobrał. Oryginalnie właśnie to mi się podoba.
O! Poszedł. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Jest osiemnaście, mu zabrałem. A, za nami, za nami, za nami, plecy, plecy, plecy.
Za nami?
Jak... Nie, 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 spoko, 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 spoko.
Nie.
Dobra, czekaj, uleczymy się. Czy ten, e, czy plastry generalnie to leczą też ciebie, jakby, jak ja nacisnę?
Nie, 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 mnie nie leczą. Dawaj do, dawaj do czołgu, dawaj do czołgu!
Co robi?
Schowaj, schowaj się!
Dobra, jestem. Nie, nie, zaraz, zaraz rozwali. Jedna rakieta i już po mnie.
O! <laughs>
Wykrakałem.
To...
No nic, dobra, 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 dobra. Dobra, ciśniemy znowu samolot, tak? Czy ty jesteś tu?
No to nie wiem, czy siadasz do mnie, czy siadasz do osobnego.
Pla! Pla! Czekaj, idę do was, tylko że ty jesteś tam. Moment, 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 już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę.
Chyba twoi widzowie dołączają właśnie, to miałem mówić, że ten Jaź, Jaziu.
Siema, siema. No, powolutku tam pewnie będą co... Już druga rundka to pewnie tam już ktoś jest.
No.
Generalnie ktoś dołącza. I ciśniemy sobie. Ile lat? Dwa lata mówisz, grasz w Battlefielda.
Tak.
Znasz, kurczę, wszystko.
Czekaj, ja go podetnę, podetnę go. O! Jest!
A ja wyskoczyłem w strachu, no chłopie, jeszcze takiego manewru to Tesiaczek to w życiu nie widział, no.
Czemu wyskoczyłeś?
Chłopie, pełne spodnie, nie? Ja patrzę, ja w wodzie jestem, nie? Ja patrzę, ja śpię. Już, ja już, ja już myślę, gdzie, gdzie ty fruwasz, gdzie ty, ty gdzieś poleciałeś?
Cześć, bo mi, bo mi tu koleś goni, no.
Dobra, trudno, ja tutaj mam typa, tutaj będę się musiał nim zająć.
Czekaj.
Słuchajcie, nie wiem, czy dotrze to do większej, do większego grona ludzi, na pewno do twoich widzów na pewno, do moich może mniej, ale też się postaram, żeby dotarło. Czemu ten samolot nie jest, jest na ziemi przeze mnie niezestrzelony? Błagam, błagam, jest!
Jest.
Nie, asysta, kuźwa.
<laughs>
No nic, w każdym razie ja mam taki chytry plan, tylko już właśnie gadałem z Blackiem, że jest sytuacja taka, że ten nasz polski Battlefield jest taki trochę pospinany generalnie.
No.
Ludzie się troszeczkę tam na siebie poobrażali, co po niektórzy i się troszeczkę...
I tak Tesu planuje taką pewną akcję, także słuchajcie go uważnie. To jest y, uwaga.
To jest dla wszystkich, to jest akcja do, generalnie do wszystkich youtuberów, ale też do widzów. Generalnie ja chcę kupić kiedyś e, serwer, tak jak w tej chwili kupił Händel. Mam nawet już mm, taką pewną koalicję z... E, może nie powiem z kim, generalnie mam jakby administratorów tego serwera załatwionych i wszystko by się pięknie to wszystko odbywało. E, po prostu ktoś by się tym zajmował. Jesteś tutaj na dole? Teraz ja, ja, ja popilotuję, dawaj.
Tak, tak, tak. <laughs>
<laughs> Zobaczysz, co się dzieje. Zobaczysz, jak się lata po tysiaczkowemu. No, dawaj, startujemy. No więc generalnie chciałem założyć taki serwer, na którym to zrobilibyśmy event w, podobny taki troszeczkę do kwadratowej masakry minecraftowej, czyli, czyli tak, że grają generalnie sami youtuberzy, ale oczywiście wszystko dla widzów.
Jedziemy. Że po prostu sami youtuberzy.
Jezus. Wyskakujemy.
No, no, no.
No to żeśmy polatali, ja to sobie zawsze polatam. No pięknie, weź.
Fuck, ja tu będę ściśnięty, kurde, wiesz.
Spróbuj, spróbuj, tam jest koleżka. Ja pierniczę, ilu ich tu było.
W dupie nie ma, co już nie było szans po prostu.
Nie, dobra. Nie, nie lecę, nie lecę już następnym razem.
Ich tu trzeba albo od tyłu gdzieś wysiepać, a mi się wydaje, że jeszcze chyba jedną rundę nagram, bo to coś za szybko poszło.
Za szybko, czekaj na mnie, Black, już biegnę, już biegnę, nie, nie odlatuj!
Siadaj!
Jestem, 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 dobra. No i wiecie, i takie, i takie chciałem zrobić rozgrywki na serwerze youtuberów i to oczywiście byłoby na przykład yy, tych youtuberów, patrz, jaki masz dwóch żółtych koksów pod bokiem.
No leć! No widzę.
I tam byłoby na przykład tych youtuberów, nie wiem, każdy, no zależy jaka grupa by się uzbierała, ale oczywiście prowadzilibyśmy różne jakieś takie, ej, tutaj to jest masakra.
<laughs> O Jezu! Wysiadaj, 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 wysiadaj!
Tak czy siak będziemy mieli egzekucję, ale może się uda, czekaj. A do wody można wskoczyć tak na pełnym speedzie?
E, nie, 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 to się zabijesz.
Matko święta, ale nas jadą.
No, kamper.
Trzeba, trzeba polecieć tam od lewej strony.
Chyba tak.
No także generalnie hasło jest do wszystkich youtuberów.
Kuźwa!
Jeśli ktoś na przykład ogląda któryś youtuber, który mnie nie ogląda, ja to mówię youtuber, czyli mówię człowiek, który nagrywa Battlefielda się tym zajmuje, czyli mały, duży, nie obojętny jaki, to nie chodzi o to, tylko po prostu, żeby Battlefielda trochę bardziej rozpromować. Tak, taki mam pomysł, ale no tak jak mówię, pospinane towarzystwo, więc nie wiem, czy mi się to uda zrobić. No. Yy, robimy cią, cię, cią, cię, cią, ciątko tutaj, czy, czy jedziemy longiem?
To jedziemy, mi to tam jest obojętnie.
Dobra. No to luz, no to luz, no to gadamy dalej generalnie. I wiecie, wiecie, i taki pomysł, nie? I właśnie, właśnie byłby, jest, jest yy, Boże, nie, nie będę się brał za wymienianie ników, bo nie pamiętam, jeszcze jestem za młody, jestem youtuber, żeby, battlefieldowy, żeby sobie przypominać wszystkich niki, ale generalnie obserwuję sporo kanałów, ze sporą ilością kanałów jestem w kontakcie i wydaje mi się, że jest możliwe coś, coś takiego, no i to, tylko że to wymaga po prostu zjednoczenia tego środowiska na nowo, no mówię, mówię konkretnie tutaj do Kruszakusa, nie? I do Händela.
No właśnie.
Poszło wszystko...
Tu chodzi o to, żeby się po prostu pogodzili, żeby po prostu ta społeczność się, no jakby odrodziła.
Ja dostałem po łbie, generalnie dostałem po łbie za darmo, bo nie byłem żadnym naprawdę prowodyrem tego zdarzenia i tak dalej. To wszystko po prostu wynikło z tego powodu, że nie wiem, jeszcze...
LOL, jestem łysy! Ha! LOL!
Ja, ja też, ale to tylko do pierwszego deda, wiesz, bo nie widzimy swoich tych.
No właśnie wiem. Ja idę do samolotu.
No dobra, to ja też. I generalnie wiesz, generalnie chodzi mi o to, żeby oni się jakoś wreszcie pogodzili, no i Kruszakus musi się trochę tam ukorzyć, bo no na, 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 narozrabiał generalnie, ale, ale jeśli...
No. Kur!
Ja pierdzielę.
Musisz troszeczkę się szybciej z tym skapować, że po prostu brakuje nam H P.
Ale ja nie leciałem przecież teraz.
No dobra, nie, no ale patrzysz na ten, na...
Ale ty wyskoczyłeś?
Tak, no ja wyskoczyłem.
Dobra, bo ja się gadam, nieskupiony jestem, już teraz jadę zabijać wszystkich.
Dobra, tam uważaj, bo tam jeden jest w naszej bazie, właśnie przyleciał ten, co nas, to, co ciebie zabił. Co to?
Dobra. Poza tym ja zanim w E trafię, to... Wiesz, Tesiaczek długo myśli.
A, zostawił mi. Yy, co za ciul.
Tesiaczek, Tesiaczek dużo myśli nad innymi rzeczami za bardzo podczas grania i to jest błąd, kuźwa.
Jeden, jedna osoba mi ustąpiła miejsca w samolocie, także pozdrawiam.
Tak się ma, się ma, się ma, się ma, się ma.
Pozdrawiam Kamilka zero siedem zero dwa trzy.
Tak, także no trochę czasu to zajmie, ale może święta przyjdą, taki czas trochę łagodniejszy dla Battlefielda, może wtedy się uda jakoś pogodzić, zrobić jakąś fajną taką seryjkę. No i, no i zobaczymy, no nie wiem, czy to nie jest jakby już za późno, no nie na ten, ale
Może się coś jeszcze uda zdziałać.
dokładnie. Ważniejsze to dobre chęci.
No. Kurde, kolejny patch jakiś wypuścili bezsensowny w ogóle, jakiś, nie wiem, wiesz, jakiś raperzy.
A no kurde.
Nie wiem, czy to w ogóle ma nawiązanie do drugiej wojny światowej.
Ale co generalnie?
No weź sobie na homepage, w ogóle na B F H i zobaczysz, że po prostu no teraz wypuścili znowu jakieś durne stroje, w ogóle jakieś takie ziomale, wiesz, te złote bronie, to wszystko, tak siedzą na tylko takiego radia.
No. To fajnie!
LOL, nie miałem przez czas głowy.
Fajnie, jak jest tak, jakieś urozmaicenie. Ty tu jakiś koleś wbił, który jest po prostu taki wymiatacz, że ja generalnie może będę w bazie zostanę, no. Cieszę się, że tego nie nagrywam w każdym razie, bo po prostu to byłby pokaz, jak się nie gra, po prostu, ale to taki w stu procentach.
LOL, jeszcze żyje, żal.
Ja pierniczę, jaka ekipa tu wbija, ratujcie się, ratujcie się chłopaki, ratujcie też mnie, a! Nie, ja muszę napisać do moich widzów, bo to nie ma sensu. Brońcie mnie, bo te...
Ja ci powiem, żeby było dobrze, gdybyś sobie dał jeden punkt w beczkę, bo to naprawdę daje dużo.
Kurde, wiem, ale jak chłopie miałem tą beczkę, to ja tego nie umiałem używać za nic w świecie, no.
No nie wiem, ja bym... No nie wiem, czy jakoś ci to pokazał, czy jakiś taki, nie wiem, poradnik zrobił, czy coś takiego, nie wiem.
Nie, no ro robiłem generalnie, tam ćwiczyłem coś z tą beczką, ale na razie chcę ogarnąć, chłopie, wiesz, w ogóle jakieś radzenie sobie. Jak sobie będę radził, wiesz, tutaj już nieźle, to potem jak tą beczkę wrzucę, to będzie łatwiej, ale no po prostu...
Kur.
No masakra jest, co tutaj, kto tu, każdy chłopie na, na ciebie, ja idę, każdy się chapie na ciebie, co to znaczy?
No, że każdy próbuje cię zabić, nie?
Aha, że się...
Kur!
A kurczę, ja, jak mi ktoś dupsko uratował teraz epicko, to ty chyba! Nie, to nie ty.
Nie. <laughs>
Ale bo też taki koleś ma skina takiego, yy, jakby wyszedł z kopalni generalnie.
No to co, ja z kopalni wyszedłem?
<laughs> Nie wiem, może. Bo co, bo jestem czarny? O kurde. Dobra, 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 dobra. Kurde, to odpychanie tych żołnierzy mnie rozwala.
No, no, no.
To...
Ej, kur!
Ej, fajnie, że wpuścili jakieś takie ziomalskie stroje. Kurde, może nie jest to klimatycznie zbytnio, ale dobrze, że robią jakieś takie, wiesz.
Ej, musimy się razem troszeczkę trzymać, bo...
Im więcej... Dobra, dobra, trzymajmy się. O, widzisz, za tobą jest taki podobny ziomek. Może twój widz.
No nie wiem, mi... Może, ale... Nie, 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 chyba nie, ale dobra, dodam. Chodzi... Jakiś Piotruś w ogóle. Ej, tutaj... Jednego dodałem, co się nazywa tak jak ja, ty opowiadałeś o jakimś, co się tak jak ja nazywa.
Uwaga! Plecy!
Masakra.
O kurde. Z taką ekipą to ja mogę iść na koniec świata.
Uff.
Ja się, dobra, ja się trzymam ciebie generalnie.
Czekaj, chodź do tego statku tutaj, bo...
Dobra, dobra, dobra.
Spróbujemy ich zaś.
Za, za plecy mamy straszne! Plecy mamy okropne.
Fuck.
Płonę. Powiedz na osiedlu, że się nazywamy Płomień. Powiedz, że osiedle jest. No kurde debilu, ty też jesteś debilem jeden.
Fuck, no oczywiście G jest za plecami, no niczego innego by nie mogło być.
Wybiłem, wbiłem na niego po prostu, no wjechałem po prostu no ten, na klatę. Dobra, już wsiadam, no, jedź, jedziemy.
Yy, aha, dobra.
Go, go.
<laughs> Myślę, że do samolotu do mnie siadać, ale spoko.
Jakiego ma fajnego żółwika.
No, no, to kiedyś takie po prostu były te żółwie, ale to człowieku wyhaczyć to, to by można było się normalnie osrać, a nie to zdobyć.
Ha, to jest ponoć właśnie, kurde, właśnie mi brat, Brachol mi mówi, że jest bardzo dużo tych takich e, rzeczy, kurczę, super unikatowych. Ja właśnie, kurczę, chciałem.
Tak, tak. A twój brat gra w co?
Wiesz co, grał bardzo dużo, da, grał, grał w sumie, bardzo dużo grał.
O, ale pojazd.
E, grał teraz w ostatnim odcinku Faug, nie? Grał Faugiem, ale no, wlazł w zasadzie po chyba pięciu miesiącach.
O lol.
Więc generalnie nie, nie tego, nie, nie ogarniał sobie zbytnio. Mówi, że się sporo zmieniło od tego momentu, jak on grał. Ale...
G S, G S, G S!
Fuck.
Jeszcze laser, o, pięknie.
Ale sporo grał. Jak pamiętam, jak ja, jak ja mówiłem mu, że co ty w ogóle grasz? W co ty w ogóle grasz, nie?
No, no.
<laughs> Jak patrzyłem na B F H.
<laughs>
Mówię, co to w ogóle jest za gra, hopie? Wiesz, że ty sobie zagraj w jakąś porządną Armę dwa czy coś.
No wiem, no.
A on na to w to łupał, bardzo mu się to podobało. Ja wtedy nie za bardzo rozumiałem tego ten. On w ogóle tam fajną rzecz ogarnął kiedyś. Ale to... No, dawne czasy generalnie. Ale wymiatał kiedyś. No, tam mieli takie mecze, mm, że naprawdę tam rozpierdzielał. Natomiast no, teraz go namawiam, żeby sobie wrócił, ten skill sobie poćwiczył jeszcze ten. I może będzie nawet nagrywał jeszcze, nie wiem.
Mm.
Próbuję go namówić, ale jemu się, jemu, jemu, nie, że nie chce, tylko mówi, że po prostu nie czuje się w tym dobrze, nie?
No rozumiem, rozumiem. Ja mam taki, taki pomysł, żebym po prostu nagrał troszeczkę taki jeszcze dłuższy odcinek i podzielił go na przykład na dwa party. Co ty na to?
E, dobrze, spoko, nie ma problemu. No generalnie jakby ja wrzucam jeden, nie? Do, do, na swoją playlistę, także...
Znaczy, znaczy nie no, ja wrzucę tam y, też y, po prostu jeden, ale no drugi mogę tego nagrać po prostu, że po prostu podzielę to na dwie części, rozumiesz?
Jasne, jeden, ten jeden pierwszy pójdzie sobie na, do mnie na kanał, a drugi będzie już u ciebie tylko, nie? W sensie, w sensie do, do...
Mm, chyba że ty zaczniesz nagrywać, rozumiesz? Po prostu...
Nie, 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 wiesz co, zrób jeden odcinek normalnie, tak jak się umówiliśmy i po prostu wstawisz go sobie do tego, a ten drugi możesz ewentualnie pociąć na, na, na dwa i wstawić go do siebie na kanał, wiesz, bez...
No spoko, spoko.
Bo ja generalnie jeszcze nie, nie, nie robię takich, wiesz, przypadkowych serii, nie?
No! I no, denerwuje mnie to, kurde, staty siedem na sześć, no ja pizgam.
Za nami, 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 no kurde.
Czy z taką mam zdupioną myszkę, że masakra.
No, jest ciężko, jest ciężko, zwłaszcza, że niektórzy umieją grać naprawdę.
Powiem, że to jest takie coś, to jest najgorsze. Ten magiczny przycisk nagrywania, wiesz, o co chodzi.
No, wiem doskonale, cały czas o tym właśnie gadamy z Hendelem ostatnio, bo naprawdę, kto nagrywa, ten przegrywa, tak się tak ostatnio, tak ostatnio powiedziałem.
Tak, tak. siedem do siedmiu, Jezu! Bez sensu.
Ale luzik, no taki ciężki mecz się trafił, no gitara, przecież to nie ma się co, nie ma się co stresować, no. Raz się przegrywa, raz się wygrywa. Czasami są takie misje, że
No ale to chodzi o to, że po prostu chcę sobie staty jakieś lepsze nabić na w ogóle na tej postaci. Na przy takim, kurde, wiesz, no, ciśnięciu nas, no to co mogę, wiesz.
możesz se nabić.
No właśnie.
Aaaa.
E, leżysz?
Ja mam, ja mam, ja mam świetne staty, mam tysiąc razy mniej y, zabić niż, y, znaczy więcej zgonów niż zabić, także. Ale wiesz, ja po prostu jestem hipisem, nie? Ja jestem tu pokojowo nastawiony, nie? Ja jestem tu hipsterem, ja jestem emo.
Aha. LOL!
Ja nie chcę zabijać, ja nie...
Duchy mnie opętały jakieś.
Nam strzelać nie kazano, wiesz, to jest moje motto. Zabijam tylko w ostateczności, no ale że...
Tak.
Że generalnie...
No nie no. Ej, koleś G S-a wywalił na ostatnim poziom, jeszcze koleś z czołgiem za nim.
<laughs> Jezu, jak ja mam tu ujęcia, chłopie, idę i wiesz, takie granaty zza rogu wyskakują na mnie, nie?
No no.
Wiesz...
Ale to znaczy jakoś to upieczętowałeś?
Nie, nie, wiesz, tak idę sobie, idę i tak gościu rzucił taką kubkę granatów, nie? I ja tak w te granaty wlazłem generalnie. Bez oporów.
Ja na, ja na szczęście mam to wciąganie granatów jeszcze. Także jakoś się tu jeszcze troszeczkę ratuję.
No właśnie, ja, ja miałem w to dać jeden punkt, ale mi w sumie odradził Hendel, mówił, żebym to odpuścił. Że generalnie...
Nie wiem czemu, ale naprawdę to się przydaje, ci powiem. Bo to ci jeszcze przykładowo jeszcze H P regeneruje, nie?
O, jeszcze będę sobie nieraz tam modyfikował te staty.
Eee, to jest po prostu, wiesz, początki.
Ja tu im wbiję do bazy. Dokładnie, dokładnie. Trzeba gra-, to jest gra, w którą trzeba naprawdę rok cinać, żeby wiesz, żeby ogarnąć o co, o co kaman tak naprawdę. To nie jest taka gra, że sobie pograsz dwa miesiące i wymiatasz.
To znaczy, wiesz, yy, dla gracza, którego, no, który gra w F P S-y, to grę ogarnie szybko, ale w takiego, co na przykład lubi jakieś takie, mm, przykładowo, nie wiem, jakieś takie R P G, R T S-y, no to będzie naprawdę ciężko dla, dla gracza, który takich gier, wiesz.
Mhm. No tak, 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 tak. Ja wiesz, ja jeszcze mam na przykład bardzo słaby komputer. Teraz właśnie zamówiłem wreszcie sprzęt, więc jak będę nagrywał teraz na tym nowym sprzęcie, to no myślę, że poprawi mi się ten skill, bo ja tutaj wiesz, przy, przy nagrywaniu mam taki spadek F P S-ów, że generalnie dramat.
Znaczy, wiesz, ja mam... No ja też mam nie za dobry komputer, bo to jest już jakiś trz-, trzyletni, trzy lata temu w ogóle go kupiłem i to, co w ogóle teraz wychodzi, to to już jest masakra, nie? W ogóle nic mi tu już nie wejdzie. Yy, ja już kompa mogłem naprawdę przez okno wyrzucić, bo to już się do niczego nie nadaje.
A jaki masz procesor?
Intel Core dwa Duo.
No to ja tak, ja mam też dwa duo.
Coś tam z prockiem jeszcze, coś tam może zdziałam jeszcze, ale przy wyrenderowaniu tych filmików to ci mówię, półtorej godzinki to jest średnia.
A jakim programem renderujesz?
Yy, Vegasem dziesiątką.
No to dlatego, ja na przykład Power Directorem bez problemu w, w godzinkę jestem w stanie uporać się, no tak trzydzieści minut mi renderuje, wiesz, to myślę, że jest kwestia doboru programu, bo ten Sony Vegas jest...
Ale, e, później, wiesz, chodzi o to też, ile ten plik będzie zajmować, bo ja, wiesz, no, kurde, wiesz.
No właśnie Sony, właśnie, no właśnie tutaj jest tak, że... Aha, no w sumie rzeczywiście. To znaczy nie wiem, bo ja akurat z internetu...
Bo Sony Vegas mi w bardzo małym pliku też, mówię ci, renderuje, bo to jest taka kwestia, że e, jak wiem, że Sony Vegasa jedenaście to bym ci w życiu nie polecił, bo to jest totalny shit i no nie opłaca się w ogóle mm, nawet go piraconego ściągać, bo to jest po prostu bez sensu. Mm, On w dwukrotnie większym pliku zapisuje, no może nie dwukrotnie, ale o połowę większy plik zapisuje.
Mhm. No to wiadomo, że sprzęt, znaczy ten, że program do dużych komputerów, no, generalnie.
Dziesiątka, dziesiątka jest taka fajnie zoptymalizowana, że e, jak w H D, bo siedemset dwadzieścia p renderuje, niepotrzebny mi jest tysiąc osiemdziesiąt, no bo muszę po pierwsze mieć e, większy net, żeby to fajnie szło. A z...
No, ja teraz właśnie mam, ja na szczęście mam z netem mały problem, gorzej mam z, niestety z tym.
No.
O, przegraliśmy.
Tak, poprzednią rundkę.
Dobra, ja ci dziękuję bardzo za zaproszenie, fajnie było cię poznać <laughs> troszeczkę.
Ja tak samo.
Ja mam nadzieję, że się jakaś współpraca tam kiedyś narodzi, jakaś większa.
No. Także ludziska, jeżeli wam się podobało, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
No. Subować mi tam Blacka koniecznie! Dawać tam łapy wszyscy moi widzowie, jak zobaczą ten film.
Tesu również.
No, tylko musieli, <laughs> musieli zobaczyć.
Chociaż ja tam takiej większej, dużej armii nie mam, także, ale no... Wiecie, wpadajcie do niego.
Dobra. Nieważne, nieważne. Ważne jest, że tego. No, staty moje, kuźwa, nie pokazuj tylko.
No ja...
Ja, nie pokazuj moich statów, wy, wytnij je.
<laughs> Ocenzuruję.
Ej, naprawdę, zrób takie jaja i weź taki kuźwa, błagam cię, zrób takie, teraz jak to mówię, to żeby to było takie, wiesz, za, zatytułowane.
Dobra, szybko to poszło, także to szybko jakoś mi to przeminęło, to nie było widać nawet.
<laughs> Ja pierdzielę, lol.
Dobra, także my się z wami żegnamy, trzymajcie się, cześć.
Dobra. Cześć.